Panie burmistrzu, dzisiaj kilka powodów do świętowania w Pogorzeli. Pierwsze to 600 lat lokowania miejscowości Pogorzela.
Tak, 600 lat temu pierwsza wzmianka się ukazała o Pogorzeli i to przyjęliśmy za termin lokacji naszego miasta, bo już kilkanaście lat później Pogorzela wysłała czterech zbrojnych na wojnę z Krzyżakami, a wtedy też czterech zbrojnych wysłał Krotoszyn, Rydzyna, którzy były wtedy miastami, więc można suponować, czy mówiąc po staroświecku, lub przypuszczać, że również Pogorzela w tym czasie, w 1419 roku była miastem.
Z tej okazji odsłonięto fontannę dzisiaj na pogorzelskim rynku.
Tak to się zbiegło, że w ubiegłym roku podpisaliśmy umowę z Urzędem Marszałkowskim na budowę tej fontanny, ale to był już październik ubiegłego roku. No i wiadomo, ze względów już takich technicznych w zimie budowa takiej fontanny byłaby trudna. Rozpoczęliśmy ten proces już w tym roku i tak się udało, że to się zbiegło i 600-lecie miasta, stulecie Powstania Wielkopolskiego, bo to również 3 stycznia w tym roku mijało 100 lat wyzwolenia Pogorzeli. Do tego odsłonięcie muralu, Penderecki, wiadomo, od niego zaczęło się to Powstanie Wielkopolskie w Poznaniu, więc takich mieliśmy kilka fajnych chwil, rocznic, które dzisiaj możemy uczcić.
Ale również pierwsze miejsce gminy Pogorzela w konkursie na smażony ser, z którego właśnie gmina Pogorzela słynie.
No to już nie wiem, czy przypadek, czy właściwie już nasza specjalność wygrała tutaj Pogorzela, ale też oceniały to spółdzielnie mleczarskie, które dzisiaj u nas zawitały, czy przedstawiciele tej spółdzielni i naprawdę było to uczciwy osąd. Do tej pory komisja składała się z różnych tutaj osób i można by nawet myśleć, że próbowaliśmy cokolwiek tutaj, nie wiem, wymyślić czy skombinować, przepraszam za słowo, natomiast oni sami zapewne, to była ich uczciwa ocena. Zresztą wyniki były naprawdę tak zbliżone, że o jeden punkt tylko wygraliśmy, więc jako Pogorzela, ale no myślę, że to dodatkowo nas tak utwierdza, że tym centrum serowarstwa w sensie sera smażonego jesteśmy i oby tak pozostało.
To właśnie ser zrobiony przez panią zdobył dzisiaj pierwsze miejsce. Co ważne, oceniało go profesjonalne jury, bo składające się z przedstawicieli firm na co dzień produkujących ser żółty smażony.
Tak, to jest dla nas też nowość, ale dzisiaj przy tym 600-leciu te firmy, które przyjechały tutaj do nas, tak żeśmy sobie pozwolili na to, żeby oni oceniali, bo zawsze to było nasze takie jury tutaj z naszego grona. Na dzisiaj, że oni są, no to oceniali oni, no i tak wyszło. Cała ta otoczka tego sera jest w dobrym serze, w tym dobrym białym serze, który się bierze do uleżenia.
To jak zrobić taki ser smażony samemu w domu?
Samemu w domu, mówię, przede wszystkim ja mam taką panią, która mi ten ser zawsze szykuje. I rozkruszysz, posypiesz solą i czekasz. I trzeba po prostu mieć to wyczucie, kiedy go przesmażyć. Masełko, jajeczka i cały przepis. I tak jak mnie moja babcia nauczyła, tak ten ser robię. I jeszcze mogę pani powiedzieć jedno, że mam tą Kopystkę taką drewnianą po mojej babci i tą zawsze to mieszam. Nie wiem, może w tym coś jest.
Jak to powiedział pan burmistrz, do tego sera smażonego najlepsze jest pogorzelskie jasne tradycyjne. Co to jest za piwo? Jak długo warzyliście?
Jest to piwo specjalnie uwarzone na tą imprezę. Użyliśmy polskich chmieli, polskich słodu pilsnerskiego oraz delegacja z miasta przyjechała do nas do browaru i razem z nimi wrzuciliśmy wszystko do kotła i oni z nami sprawowali kontrolę nad procesem produkcji tego piwa. Piwo najlepsze, żeby było pite świeże i ono jest świeże specjalnie na tą okazję. W kalendarzu było umieszczone i teraz jest najlepszy czas, żeby je pić.